Ale tam chłopaki w Platformie zaczynają już chyba rozumieć swój błąd. Zostają sami z tymi swoimi niby partnerami z Unii Europejskiej. Przecież premier Donald Tusk powiedział, że on w 24 godziny odblokuje jakiś tam fundusz, tam setki miliardów euro. Pamiętacie Państwo, zaraz będzie półtora roku rządów i jeszcze nie odblokował. Też zrozumieli, że w tej Unii Europejskiej wcale żadnych partnerów nie mają. Napluli na Rosję. Mamy problem. Napluli na obecną władzę w Stanach Zjednoczonych. A tu się okazuje, że jeszcze nawet w Unii nie mają zbytnich partnerów. Rozumiecie? Zostajemy sami. No ale ja mówiłem, zostaniemy sami, tak? Ja to mówiłem. Taki jest plan wielkich tego świata, kapitalistów, właścicieli firm, tego, co Donald Trump określa jako deep state. Ja mówię korporacje. No i zaczynają, proszę Państwa, chłopaki z Platformy, a ich kandydat szczególnie, bo boi się, że przegra wybory. Ja uważam, że i tak to Mentzen ma wygrać wybory, bo za nim stoi ten właśnie spekulacyjny, wojnotwórczy kapitał. To on promuje Mentzena. A Mentzen bierze za nim uszem, bierze za nim uszem. Przecież to się w głowie nie mieści, proszę Państwa, żeby facet, który piwo produkuje, żeby został prezydentem kraju, to się w głowie nie mieści. No ale okej, tak ludzie chcą, tak dzieci chcą, to być może, że tak będzie. Tak kapitał chce przede wszystkim. I dziś Trzaskowski próbuje ratować sytuację. Stwierdzili, że zostali sami i próbują, proszę Państwa, wkraść się w łaski Donalda Trumpa. Pan Trzaskowski na jednym z wieców, to odnotowano też w Rosji, kandydat na prezydenta Polski i prezydent Warszawy zgłosił się na ochotnika, aby poczęstować Donalda Trumpa batonikami. Rafał Trzaskowski chce nawiązać współpracę z nową administracją Stanów Zjednoczonych i apeluje o skupienie się na wspólnym jedzeniu batoników Prince Polo. Produkowane są w Polsce przez firmę z kapitałem amerykańskim. Jak, proszę Państwa, wszystko, środki produkcji przejęli. O to chodziło w rozbiciu komunizmu. O to też chodziło w filmach Grzegorza Brauna w latach 90., które tworzył on, dokumentalista. O to chodziło kapitałowi, żeby przejąć środki produkcji. To jest bardzo ważne, proszę Państwa, co mówię, to jest kluczowe. Nasze ulice, nasze ulice. Nie przejęli, proszę Państwa, rzeczy deficytowych, kosztochłonnych. Kolei nie przejęli, nie? A z kolei sobie tam wytną tylko te rodzynki, a to, co będzie deficytowe, to, co państwo będzie musiało utrzymać, czyli my podatnicy, to nam zostawią. Środki produkcji przejęli.
Posłuchajcie przemiany pana Trzaskowskiego, ale to jest nieistotne. Istotna jest reakcja elektoratu Platformy, który to elektorat Platformy nie lubił Trumpa. Ale nagle ich kandydat mówi: panie Donaldzie, zjedzmy razem batonik. I już elektorat Platformy zmienia zdanie o 180 stopni. Proszę Państwa, to jest... Proszę jakiegoś socjologa, żeby opisał to zjawisko. Proszę Państwa, ludzie, tak od razu zmieniliście zdanie? A jak jutro wam powie, że mamy nie lubić Trumpa, to wy znowu będziecie nie lubić? To co wy jesteście warci? Gdzie jest wasze silne postanowienie? Gdzie są wasze poglądy? Bo to już wygląda na miłość, a nie racjonalne myślenie, że ten kandydat byłby dla mnie najlepszy.
Prezydencie Trump, jesteśmy gotowi do współpracy. Mamy mega mocne karty. Jedzmy razem Prince Polo, drodzy Państwo.
I widzieliśmy, klaszczą łapkami. Hej ludzie, hej ludzie, nie wstydzicie się? Tak szybko, gdy kandydat wypowiedział korzystne dla dobrych stosunków Polski z obecną administracją zdanie, to wy od razu tak? A jak jutro powie, że jednak nie, to wy znowu nie? To co wy jesteście warci? Przecież to jest przerażające, że wy macie prawo do głosowania. Śmiejecie się z tych z PiSu, z wyborców PiSu. Wcale nie jesteście lepsi, jesteście tacy sami. Macie tylko po prostu, jak to Lepper mówił, lepsze papiery o wykształceniu. Niekoniecznie będąc wykształconymi. Macie tylko lepsze papiery o wykształceniu. Nic więcej. Proszę Państwa, z tych wszystkich kandydatów, których mamy tutaj teraz, sami z ręką na sercu powiedzcie, kto nigdy nie zmienił poglądów, który z kandydatów, kto promował dobre stosunki z Rosją, mocarstwem, z obecną administracją w Stanach Zjednoczonych, z Trumpem, z Chinami. Tylko niestety kandydat Maciej Maciak, tylko i wyłącznie. I proszę mi uwierzyć, nikt inny nie będzie w stanie załatwić naszych spraw. Nikt inny. Oni zrobili kariery, zawdzięczając swoje stanowiska, pozycję, a nawet podpisy komuś z zewnątrz. Oni nie mogą nam normalnie służyć, bo oni nam nic nie zawdzięczają, tylko temu komuś z zewnątrz. Przysiedli się na przykład do partii jakiejś, a partia ich wyniosła. Bez partii byliby nikim, bo to jeden został wyrzucony z partii i nikim jest teraz. Wszystko, co mają, pozycję, za którą są wielbieni, to tylko i wyłącznie dlatego, że byli częścią systemu. Sami nic nie zbudowali. Sami nic nie zbudowali.
To są bardzo ważne rzeczy. Takie rzeczy powinny być kluczowe w kampaniach wyborczych. Czego sam dokonałeś bez wsparcia lobby? Mezo, Jacek Mezo, bez wsparcia lobby, oby ci się udało. Tego ci życzę. Proszę Państwa, to jest bardzo ważne. Jeżeli będziemy głosować na ludzi, którzy niczego w życiu nie stworzyli, tylko się gdzieś przysiedli, ktoś ich popchnął, to jesteśmy potem w rękach pustaków.